To właśnie w takich miejscach często rozgrywają się scenariusze ASG, dlatego dzisiaj zabiorę tu Państwa i opowiem Wam o ASG. Ja nazywam się Onysz, a to jest poradnik ASG Poszukiwaczy Przygód. ASG to nic innego jak symulacja pola walki przy użyciu replik, które jeden do jednego odwzorowują swój ostry odpowiednik, z tą różnicą, że zamiast amunicji strzelamy kulkami 6 mm. Żeby lepiej zrozumieć ASG, musimy cofnąć się do jego początku, czyli lata 50. w Japonii, gdzie japońska armia poszukuje nowego modelu ćwiczeń dla swoich żołnierzy, aby mogli oni ćwiczyć na znanej konstrukcji, nie robiąc sobie przy tym krzywdy. Tak oto wpadają na konstrukcję repliki ASG. I tu muszę troszkę małą dygresję wprowadzić, Onysz z przyszłości montażysta, ponieważ po dogłębnym researchu na zagranicznych stronach dochodzę do takiego wniosku, że nie w latach 50. powstała konstrukcja, tylko w latach 70. Wynalazł ją japoński fotograf i w latach 80. wprowadzono ją do tak naprawdę masowej produkcji i w latach 90. eksportowano na rynek. W latach 50. faktycznie było zapotrzebowanie na tego typu konstrukcje ze względu na ograniczenia Japonii, ale tą konstrukcję, którą znamy ASG, tak naprawdę wynaleziono w latach 70. Także tutaj małe sprostowanie. Zapraszam do dalszego oglądania. I reszta historii jest już dosyć mało szczególna, ponieważ tak jak chińskie bajeczki rozeszły się na cały świat, tak japońska konstrukcja ASG zaraziła resztę populacji w bardzo szybkim tempie.
I'm not Filato. It's not Filato.
That's not Filato?
This is. That's Filato.
Damn, bro. Okay.
Niektórzy porównują ASG i paintball, jednak jest między nimi bardzo dużo różnic. Na przykład to, że ASG nie zostawia śladów z farby.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Dzięki temu ASG pozwala nam na użycie prawdziwego oporządzenia lub munduru pochodzącego z danej epoki historycznej, co sprawia, że ASG pozwala nam się przybliżyć do realizmu.
No ładne cacko.
Jest oczywiście jeszcze wiele zasad bezpieczeństwa, które należy omówić w Airsoftie, a także wiele tematów, które trzeba rozwinąć. Jednak tym zajmiemy się w następnych odcinkach. Dzisiaj dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zachęcam do sprawdzenia naszej oferty obozowej. Tam na pewno nauczycie się, czym jest Airsoft.